Otwórz przeglądarkę internetową i zaloguj się do urządzenia B C S Point. Wejdź w zakładkę Ustawienia. Kamera I P. Maska prywatności. Wybierz kanał kamery. Włącz maskę prywatności. Ustaw na podglądzie maksymalnie cztery obszary maski prywatności. Możesz użyć przycisku Wyczyść, żeby ustawić ponownie. Naciśnij przycisk Zapisz, żeby zachować zmiany. Ustawiony obszar maski prywatności jest wyłączony z podglądu i nagrywania.